The whole system that we live in drills into us that we're powerless, that we're weak, that our society is evil, that it's crime-ridden, etc., and so forth.
Świat, w którym żyjemy, wmawia nam, że jesteśmy bezradni, słabi, a społeczeństwo złe i przeżarte przez zbrodnie.
It's all a big fat lie.
To kłamstwo.
We are powerful, beautiful, extraordinary.
Jesteśmy silni, piękni i wyjątkowi.
There is no reason why we cannot understand who we truly are, where we are going.
Potrafimy określić, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy.
There is no reason why the average individual cannot be fully empowered.
Zwykły człowiek też się liczy. Jesteśmy niezwykle zdolnymi istotami.
We are incredibly powerful beings.
I think I spent 30 years of my life, the first 30, trying to become something.
Przez pierwsze 30 lat życia próbowałem zostać kimś.
I wanted to become good at things.
Chciałem być dobry w tym, co robię, dobrze grać w tenisa i mieć dobre stopnie.
I wanted to become good at tennis. I wanted to become good at school and grades and everything I kind of viewed in that perspective. I'm not okay the way I am, but if I got good at things, I realized that I had the game wrong.
Myślałem, daleko mi do ideału, ale zmienię to, jeśli będę dobry w tym, co robię.
The game was to find out what I already was, find out what I already was.
Z czasem pojąłem, że tkwię w błędzie. Najważniejsze to wiedzieć, kim się jest.
Now, in our culture, we've been trained for individual differences to stand out.
Nasza kultura faworyzuje cechy odróżniające nas od innych.
So you look at each person, immediately it is brighter, dumber, older, younger, richer, poorer, and we make all these dimensional distinctions, put them in categories and treat them that way.
Widzimy człowieka i go oceniamy. Inteligentny, głupi, stary, młody, biedny, bogaty. Szufladkujemy i traktujemy innych zgodnie z taką etykietką.
And we get so that we only see others as separate from ourselves in the ways in which they're separate.
Postrzegamy ludzi jako różnych od nas samych, a sami uważamy się za innych od ogółu.
And one of the dramatic characteristics of experience is being with another person and suddenly seeing the ways in which they are like you, not different from you, and experiencing the fact that which is essence in you and which is essence in me is indeed one.
Jeśli jednak dostatecznie długo obcujemy z drugim człowiekiem, dostrzegamy, że wcale tak bardzo się od nas nie różni. To ważne doświadczenie. Zrozumienie, że wszyscy jesteśmy tacy sami.
The understanding that there is no other. It is all one. And I wasn't born Richard Alpert.
Nie urodziłem się jako Richard Alpert, lecz jako człowiek.
I was just born as a human being. And then I learned this whole business of who I am and whether I'm good or bad or achieving or not.
Dopiero potem nauczyłem się, kim jestem, z czym sobie radzę, a z czym nie.
All that's learned along the way.
Wszystko to wymagało czasu. Kiedy potęga miłości weźmie górę nad miłością do władzy, świat nareszcie zazna spokoju.
The old appeals racial, sexual, and religious chauvinism to rabid nationalist fervor are beginning not to work.
Tradycyjne podziały ze względu na rasę, orientację seksualną lub wyznawaną religię tracą na znaczeniu.
A new consciousness is developing which sees the earth as a single organism and recognizes that an organism at war with itself is doomed.
Budzi się w nas nowa świadomość. Postrzegamy Ziemię jako jeden organizm i rozumiemy, że tocząc wojnę sami ze sobą, skazujemy go na zagładę.